Chcesz leżeć w święta jak pęknięty kabanos? Scrolluj dalej.
Tylko żeby potem nie było, o jak się nażarłem. Kto mnie podniesie?
Zaraz dam Ci cztery tipy, jak tego uniknąć, świętując godnie, bo od czasu do czasu trzeba.
Święta czujemy, że możemy, bo dyspensa, bo ostatnio dużo pracowaliśmy i chcemy się poczuć teraz dobrze, ale potem czujemy się gorzej.
Uniknijmy tego.
Przed jedzeniem duży łyk zakwasu z buraka lub z kapusty, żeby poruszyć trawienie. Przyjmij kilka kropel gorzkich ziół. Zresetują twój układ pokarmowy. Oddech przed jedzeniem i przegryzaj powoli. Serio.
Trawienie zaczyna się w mózgu.
Zrób spacer dziesięć dwadzieścia minut po jedzeniu. Korzyści milion. I dwie gratisowe przypominajki.
Specjalnie dla Ciebie.
Unikaj alkoholu. On zdecydowanie nie pomoże, a sprawi, że zjesz więcej i będziesz czuł się gorzej. Nie przesadzaj z cukrowo-tłuszczowymi deserkami, bo uwaga, sekret.
Drugi żołądek na serniczek nie istnieje. Dajcie znać, jakie wy macie na to sposoby, a tymczasem życzę dobrej i lekkiej zabawy i miłego czasu z bliskimi.